Hej, witam Was bardzo serdecznie w moim nowym filmiku i dzisiaj może nie wyglądam najlepiej na starcie tego wideo, natomiast postanowiłam przyjść do Was z testem. Tym razem będziemy testować podkład, znowu, mark- znowu będzie to produkt marki Avon, natomiast ostatnio mam dużo nowości właśnie z kolorówki z tej marki i tym razem wybrałam sobie Mattifying Foundation Calming Effects w kolorze Nude i jest to nowość w ofercie Avonu. Do tej pory ten podkład antystresowy był w wersji takiej chyba rozświetlającej, takiej bardziej naturalnej, natomiast w ostatnim katalogu trzecim wypuścili oni właśnie wersję matującą i Hania z kanału Digital Girl na tym ich avonowskim kanale Avon Makeup T V właśnie opowiadała o tych podkładach matujących, pokazywała dokładnie wszystkich kolory i opowiadała o nim tak dobrze, że postanowiłam się na niego skusić. W tym katalogu trzecim kosztował chyba dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Z tego co widziałam w tym nowszym katalogu teraz, który się rozpoczyna, w katalogu czwartym również on jest, natomiast jest już chyba za dwadzieścia jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, co nadal nie jest jakąś bardzo wygórowaną ceną. Podkład, jak możecie zobaczyć, przychodzi do nas w takim kartoniku. Ja dopiero dzisiaj go odebrałam i nawet jeszcze go nie otwierałam, więc nie wiem ani jak kolor, ani jak... no nic nie wiem. I w kartoniku mamy taką szklaną buteleczkę, bardzo ładna, aczkolwiek bym powiedziała taka dosyć oldschoolowa. Bardzo ciężko schodzi tutaj ta nakładka i oczywiście podkład ma pompkę, co jest super rozwiązaniem. Aczkolwiek ostatnio nie lubię za bardzo tych pompek, bo ciężko jest wydobyć końcówkę produktu z butelki. Tak jak już wspomniałam, mam kolor nude, nie jest to najjaśniejszy kolor, jaki jest w ofercie, natomiast jaśniejszy kolor chyba nazywa się Ivory, ale on jest dosyć mocno różowy i stwierdziłam, że nie będę dobrze wyglądała w takich różowych tonach, natomiast ten nude nadal jest dosyć jasny, natomiast jest dużo bardziej neutralny, dużo bardziej żółty i wydaje mi się, że będzie dobrze do mnie wyglądał. O ile nie będzie <laughs> ciemniał, to e, nawet kolor w tym momencie będzie dobrze dopasowany, a jeżeli będzie troszeczkę ciemniał, e, a będzie się dobrze sprawował, to myślę, że e, latem, kiedy moja cera się troszeczkę opali, będzie do mnie dużo lepszy. Jak widzicie, nie mam może jakichś wielu niedoskonałości, tutaj raptem jedna, tutaj na czole jakieś zaczerwienienia i zawsze mam zaczerwienienia tutaj na policzkach. Natomiast bardzo lubię efekt matujący. Hania mówiła, że ma on takie e, dosyć średnie, mocn-, mocnawe krycie, a ten efekt matujący nie jest taki bardzo mocny, nie, ta twarz nie wygląda na taką dziwnie mocno zmatowioną, e, więc tego podkładu jestem bardzo ciekawa e, i nie przedłużając, przechodzę już do aplikacji i Zobaczymy, jak będzie się sprawdzał właśnie podczas nakładania na twarz. I tylko w ramach takiej informacji powiem Wam, że ja, ja nie będę nakładała tego podkładu e, ręką. Wiele z Was mówi, że w testach na żywo powinniśmy nakładać właśnie podkłady e, dłońmi, natomiast ja dłońmi chyba <laughs> nigdy w życiu nie nakładałam podkładu, może e, tam kilka razy w życiu mi się zdarzyło, natomiast no, nie lubię, nie chcę i uważam, że nakładanie podkładu palcami wcale nie daje dobrego efektu. Ja zazwyczaj nakładam go pędzlem lub gąbeczką z Real Techniques. Natomiast dzisiaj nałożę go pędzlem z Hakuro H pięćdziesiąt S, czyli tym tak naprawdę moim standardowym pędzlem do podkładu i zobaczymy, jak będzie wyglądał na twarzy. Pompujemy podkład tutaj na wierzch dłoni, pompujemy, pompujemy. Tak jak powiedziałam, ja go jeszcze nie używałam, więc no pompujemy, pompujemy i nic nie wychodzi. No kompletnie nic. O, idzie coś, idzie coś, będzie. O, jest, zobaczcie. Jest podkład, ale bardzo małe pompeczki daje. Mega małe, w ogóle. Fuh. Zobaczcie, jest dosyć gęsty. No, kolor wygląda na dosyć jasny, więc mam nadzieję, że będzie w porządku. Mam nadzieję, że nie będzie ciemniał. Zobaczymy, jak w ogóle się będzie nakładał ten podkład. I tak jak już powiedziałam, będę go nakładała tym moim pędzlem z Hakuro H pięćdziesiąt S. Ja w tej kamerze i w tym świetle wyglądam na dużo mm, bledszą niż jestem w rzeczywistości, więc może Wam się wydawać, że ja mam bardzo, bardzo, bardzo mocno jasną karnację, natomiast w rzeczywistości, no tak jak mówię, nie mam aż tak jasnej tej buzi niż, niż jest w kamerze i w tym sztucznym świetle, więc ten odcień nude jest taki w miarę całkiem w porządku, widzę do mnie. No natomiast ta ilość podkładu, jaką daje ta pompeczka, no zdecydowanie za mała. Widziałyście zresztą, ile tego tutaj y, wyrzuciłam na dłoń, a już mi się skończyło. Pokryłam tak naprawdę tylko czoło, policzek, jeden niecały i nos. I muszę sobie dopompować więcej. W ogóle ta pompka jakby się jakoś tak zacinała, nie działała jakoś tak płynnie i dobrze. No nic, zobaczymy. Szczerze powiedziawszy, nie powiedziałabym, żeby ten podkład miał jakieś bardzo mocne krycie. Jak możecie zobaczyć tutaj tą, tą niedoskonałość na policzku cały czas mi bardzo dobrze widać. I te różne zaczerwienienia na czole też cały czas są odkryte. Ale muszę przyznać, że on ma taką pudrową konsystencję. Bardzo podkreśla jakieś tam nieliczne suche skórki, szczególnie tutaj właśnie na nosie. Fajnie ogólnie wygląda, ale nie powiedziałabym absolutnie, że jest to efekt matowy. Nie wiem, może trzeba poczekać, aż troszeczkę zastygnie. No tak jak mówię, to krycie wcale nie jest jakieś takie bardzo spektakularne. No i nie powiedziałabym, że on ma mocne krycie, ani średnie.
Nie jest to może najjaśniejszy odcień, więc do jakichś takich bardzo, bardzo dużych bladziochów bym nie, mm, nie polecała. Ma dosyć delikatny, ale taki bardzo pudrowy zapach, kojarzy mi się z taką starym podkładem dla jakiejś starszej kobiety. Nie wiem, takim nie to, że starym, przeterminowanym, tylko właśnie jakimś takim starym, e, dawnej produkcji. Wiecie, o co mi chodzi. No mówię, taki pudrowy zapach, taki dla, dla starszej kobiety idealny. No może troszeczkę i rzeczywiście wygląda matowo, natomiast tak jak mówiłam, dosyć mocno podkreśla suche skórki. I tutaj na tej niedoskonałości wygląda okropnie. Na nosie też nie prezentuje się najlepiej, natomiast no na czole, tutaj na brodzie i na policzkach wygląda całkiem w porządku, ale nie jest to taki bardzo płaski, mocny yy, mat. Krycie też ma takie sobie, nie jest to wcale jakieś takie mocne, średnie e, krycie. No i tak jak mówię, ten kolor wcale nie jest jakiś taki mocno jasny. Może rzeczywiście jest to kolor nude, natomiast no jest on taki bardziej neutralny, żółty, nie ma jakichś tam różowych tonów w sobie. E, ogólnie jest w porządku, natomiast jakoś tak <laughs> chyba oczekiwałam jednak troszeczkę więcej od tego podkładu. Ja teraz e, idę dokończyć makijaż, e, przypudruję go i ogólnie nałożę jakiś tam bronzer, róż, rozświetlacz i zobaczymy, jak to w ogóle wszystko się będzie dalej prezentowało. No to wykończyłam swój makijaż i muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczona, bo podkład ten tak jakby osiadł na tej cerze i wygląda dużo lepiej niż tuż po nałożeniu. Ta cera jest naprawdę matowa, naprawdę bardzo ładnie wygląda, jest taka, można by powiedzieć, że nawet wygląda na taką nieskazitelną. Wiadomo, że z takiego bardzo bliska widać tutaj te such-, podkreślone suche skórki na nosie i jakieś tam drobne niedoskonałości, natomiast mam wrażenie, że to jego krycie i ten jego mat dopiero pojawił się po jakiejś chwili e, od nałożenia podkładu na twarz. Na pewno troszeczkę pomógł mu w tym e, puder, którego używam, a jest to ten puder z Hean High Definition e, Matte Rice Powder. Natomiast sam ten puder wiem, jaki daje efekt i na pewno nie daje tak e, ładnego efektu, tak e, mm, idealnej, nieskazitelnej, matowej cery. Nie jest to też właśnie taki płaski mat, bardzo ładnie na nim wyglądają, zobaczcie tutaj wszystkie te produkty na policzkach, bardzo ładnie wygląda rozświetlacz, bronzer i ten taki delikatny róż. No jestem naprawdę pod wrażeniem, bo w pierwszej chwili myślałam, że ten podkład będzie no taki sobie, natomiast w tym momencie wygląda naprawdę bardzo ładnie. I tutaj widzę w kamerze, w podglądzie, że ta cera wygląda na naprawdę taką wręcz e, idealną. Więc muszę przyznać, że e, no jestem na, jak na razie pozytywnie zaskoczona tym podkładem Calming e, Effects Mattifying Foundation. E, powiem Wam, że jest teraz godzina piętnasta trzydzieści siedem e, i przyjdę do Was z aktualizacją tego podkładu za kilka Za kilka godzin, nie będzie to pewnie jakieś dwanaście godzin, natomiast myślę, że gdzieś tak około dziewiątej, dziesiątej, po dziesiątej myślę, że do Was przyjdę właśnie z aktualizacją i zobaczymy, jak on w ogóle będzie się utrzymywał na twarzy. A, i muszę przyznać, że raczej on nie ściemniał, ten kolor raczej jest taki sam jak tuż po nałożeniu, więc muszę przyznać, że jest całkiem w porządku. Tutaj raczej mi się nigdzie nie odcina. E, tak jak mówię, w rzeczywistości ta szyja jest <laughs> też troszeczkę ciemniejsza i naprawdę ładnie wygląda, nie odcina mi się. Jest naprawdę całkiem, całkiem spoko. Więc no zobaczymy, jak będzie dalej w trakcie dnia, w trakcie noszenia, czy nadal będzie tak dobrze wyglądał. Jako ciekawostka powiem Wam tylko jeszcze, że zamówiłam sobie również tą ich nową szminkę z tej zmysłowej e, kolekcji i wybrałam kolorek Poppy Pink, który pokazywała Olga Deoleska na swoim kanale. Jest to taki dosyć intensywny różowy kolor, bardzo ładny i bardzo ciekawy. Jeszcze nie miałam go na swoich ustach, natomiast dajcie znać, czy macie ochotę na test tej pomadki, czy raczej testy pomadek Was nie interesują. Jeżeli będziecie chciały, to taki test wkrótce również pojawi się na moim kanale, natomiast jeżeli stwierdzicie, że testy pomadek tak średnio, no to nie będę sobie tym zawracała głowy. Natomiast kolor mi się bardzo podoba i jestem <laughs> bardzo podekscytowana i nie mogę się doczekać jej pierwszego użycia. Hej, witam Was ponownie w aktualizacji testu podkładu Calming Effects Mattifying Foundation marki Avon. W tym momencie jest już godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści dwa, czyli minęło ile? sześć godzin od aplikacji produktu na twarz. No może nie jest to jakoś tak bardzo dużo i jakiś taki bardzo długi czas, natomiast po tym czasie zauważyłam, po tym czasie zauważyłam, że nic się tak naprawdę z tym podkładem na twarzy nie stało. Nawet jakoś bym powiedziała, że jakoś mocno się nie świecę tutaj na czole ani na brodzie. Tutaj delikatnie mi się starł z żuchwy, ale to chyba przez to, że się po prostu podpierałam. Ten bronzer, róż, róż, rozświetlacz cały czas są na policzkach, nic się z nimi nie stało. Ani tutaj na brodzie, ani tutaj na nosie on mi się nie starł. Jedynie tutaj to właśnie mówię na, na żuchwie, ale to, ale to moja wina, to nie wina samego podkładu. E, cały czas te skórki są delikatnie podkreślone. E, jedyne co zauważyłam to to, że tutaj na czole delikatnie zebrał mi się w jakichś tam załamaniach skóry i delikatnie tutaj e, na nosie mi się zebrał i to mi się nie do końca podoba. E, natomiast pomimo tego wygląda całkiem nieźle. W związku z tym nie będzie to może jakiś mocno długotrwały podkład, bo skoro po tych sześciu godzinach już zaczyna się zbierać w jakichś tam załamaniach e, i właśnie tutaj e, przy tych skrzydełkach nosa, no to myślę, że po tych ośmiu do dziesięciu godzinach nie będzie już wyglądał najlepiej. Fajnie, że trzyma ten mat i skóra nie zaczyna się od razu świecić, błyszczeć i źle wyglądać. Fajnie też, że nie ściera się i nie znika z twarzy. Szkoda, że się zbiera, no ale coś za coś. Tak jak mówię, do tego podkładu będę jeszcze robiła podejścia. Zobaczę może właśnie przy nałożeniu go gąbeczką z Real Techniques ten efekt będzie troszkę lepszy, może będzie trochę inaczej wyglądał i nie będzie właśnie się tak zbierał w tych załamaniach, będzie taki bardziej wklepany w tą cerę. Na pewno dam Wam znać na blogu, jak ten podkład po dłuższym stosowaniu się u mnie sprawdził, a na dzień dzisiejszy mówię, że jest fajny, ale nie jest mocno długotrwały i po tych kilku godzinach od aplikacji zbiera się w różnych załamaniach skóry. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy test na żywo. Dajcie koniecznie znać, czy miałyście ten matujący bądź tą podstawową rozświetlającą wersję tego podkładu antystresowego, jak ona u Was się sprawdziła. Ja się żegnam, zapraszam oczywiście na mojego bloga i Facebooka i do subskrypcji mojego kanału, aby być na bieżąco. I do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa!